Jest ten pan, który nazywa się Matecki.
Facet aktor przyszedł za człowiek.
<laughs> Naprawdę. To jest ten pan Matecki.
I dlaczego pan kłamie?
Właśnie, to bardzo dobrze. Bardzo się cieszę.
Dlaczego pan kłamie? Dlaczego człowieka z
Bardzo się cieszę, że pan jest. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości w głównej roli Matecki chyba na Nawrockiego się napatrzyli, bo wczoraj boksy sobie zaczęli urządzać. Tam, dokładnie tam, w hotelu sejmowym. Skończyły się obrady Sejmu, podobno poszli coś zjeść, zaprosili gościa. Klub parlamentarny zaprosił gościa do hotelu sejmowego i ten gość zaczął się szarpać z gospodarzami. A wszędzie PiS. No to albo nerwy, albo emocje, albo natura. Nawrocki za blisko ludzi z PiSu i teraz będą sobie ring bokserski urządzać w restauracji. Zobaczcie, z kim my mamy do czynienia w Prawie i Sprawiedliwości. Albo wyłudzacze, albo naciągacze, albo krętacze, albo bokserzy. Dramat, totalny dramat.
Dlaczego?
Podobno przez was zaproszony, przez klub parlamentarny, ale przez klub parlamentarny.
Nie przeze mnie, nie przeze mnie. Przez Giżyńskiego, który w tej chwili jest przeciwko PiSowi.
O! Proszę bardzo. Przez klub parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości.
Przez człowieka, który jest przeciwko PiSowi obecnie.
O.
To jest obrzydliwe kłamstwo.
Ale wie pan co, bardzo się cieszę, że pan tutaj jest.
Dlaczego pan kłamie? No ale nie ci, tak?
Naprawdę, bardzo dobrze, cieszę się.